W krótkim spocie z cyklu Męskie czytanie Artur Barciś czyta fragment książki Szelmostwa Lisa Witalisa Jana Brzechwy. Szczupły sześćdziesięciolatek o blond włosach siedzi na ławce na tle beżowego muru porośniętego zielonym pnączem. Barciś ma posiwiały, przystrzyżony zarost, nosi duże, okrągłe okulary i słomkowy kapelusz. Ubrany jest w dżinsową koszulę, cienką szarą marynarkę i żółte spodnie. Pod szyją ma zawiązaną granatową muchę w białe kropki. W ręku trzyma egzemplarz ilustrowanej książki. Obok niego stoi niewielki ogrodowy stolik, na nim fikuśna drewniana donica z białymi kwiatami. Podobne kwiaty zdobią kadr po lewej i prawej stronie. W trakcie nagrania aktor pozostaje w jednym miejscu. W pewnym momencie sięga po egzemplarz bajki Szelmostwa Lisa Witalisa. To cienka, kolorowa książeczka w twardej oprawie, opatrzona licznymi ilustracjami zwierząt i scenkami z opowieści. Wideo zamyka plansza z białym napisem na czerwonym tle. Ojce i Dziatki, festiwal dostępny dla każdego dziecka. Poniżej znajduje się logo festiwalu oraz jego organizatora, czyli Fundacji Czas Dzieci. Obok znajdziemy informacje o dofinansowaniu projektu ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Kultura Dostępna dwa tysiące dwadzieścia jeden, a także logotypy patronów medialnych, Integracja i Niepełnosprawni kropka p l.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Artur Barciś, jestem aktorem, bywam reżyserem, a ostatnio dosyć często jestem propagatorem czytelnictwa. Tak się składa, że w naszym kraju ludzie coraz mniej czytają. Trochę się nie dziwię, bo wybór jest ogromny, bo jest internet, bo jest mnóstwo filmów w telewizji czy w, w, w innych nośnikach i, i tak trochę się nie chce po tę książkę sięgnąć. A czytanie jest bardzo, bardzo ważne. Szczególnie kiedy to czytanie jest przykładem dla dzieci i młodzieży. Jeżeli rodzice nie czytają, to dzieci też nie będą czytać, bo muszą mieć przykład z góry. A jeżeli rodzice czytają, to dzieci są zaciekawione, a dlaczego ten rodzic tak czyta? To może to jest jednak coś ciekawego. A to jest coś bardzo ciekawego, bo wszystkim dzieciom zawsze mówię, że czytanie książek to jest jak oglądanie filmu za pomocą własnej wyobraźni. A to jest dużo ciekawsze niż, niż oglądanie czegoś, co już ktoś tam nakręcił. Bardzo się ucieszyłem, kiedy zostałem zaproszony do Międzypokoleniowego Festiwalu Literatury Ojce i Dziatki. <laughs> Taki jest piękny tytuł.
Ojce i dziatki, czyli ojcowie i e, dziadki, czyli dzieci, ale dziadków, którym sam jestem, też bardzo zachęcam do udziału w, naszej, w naszym festiwalu. Moją ulubioną książką z dzieciństwa były Szelmostwa Lisa Witalisa Jana Brzechwy. Uwielbiałem tę książkę, bo wyobrażałem sobie, jak ten lis Witalis te wszystkie zwierzęta oszukuje i na pewno spotka go kara. No to przeczytam. Przepięknie wydana książka przez wydawnictwo Wilga z przepięknymi ilustracjami. No to fragment mój ulubiony. Jak co rok w Zielone Święta zgromadziły się zwierzęta dla obioru prezydenta. Jest to taka ważna sprawa, że zwierzęce wszystkie prawa dzień ten czynią dniem przymierza. Zwierz na zwierza nie uderza, gęś jest pewna swego pierza, pies nie czai się na jeża, owca może wyjść ze stada, nikt nikogo nie napada, kot nie drapie, wilk nie zjada, nawet zając, choć ma Pietra, z odległości kilometra obserwuje te wybory. Nawet mysz wychodzi z nory, nawet tchórz ze strachu chory na wybory śpieszy żwawo, bo mu wolno, bo ma prawo. Lis Witalis wielki szelma łypie białkiem swego bielma. Pręży ogon znakomity, zwisający na kształt kity i w tyrolskim kapeluszu krąży pełen animuszu. Tu do wilka się przymili i coś szepnie, tam po chwili do niedźwiedzia chyłkiem sunie, jakieś słówko rzuci kunie, chytrze mrugnie do jelenia, jeża muśnie od niechcenia. Mysz ogonem połaskocze, mimochodem Bóg wie o czym, porozmawia chwilkę z rysiem. Świetnie, lisie, Witalisie. Wszyscy myślą, a to szelma. Jakiś w tym widocznie cel ma. No cóż, jaki cel miał lis Witalis? Przekonacie się, jeżeli sięgniecie do tej um, wspaniałej literatury dla dzieci i młodzieży, ale też dla dorosłych z całą pewnością. Polecam. I zapraszam do udziału w festiwalu literatury dziecięcej Ojce i Dziatki. Artur Barciś.